Powiem wam, że dzisiaj moje morale wypierdoliło w powietrze i to w takiej skali, że wybuchło, nie? Ale powiem wam taką jedną rzecz. Pierwszy raz podczas swoich wypraw rowerowych zaznałem czegoś takiego właśnie jak kminienie jedzenia. No tutaj podczas tej wyprawy doświadczyłem czegoś takiego i powiem wam, że tak jak człowiek, który podróżuje, zaczyna doceniać takie proste rzeczy jak ciepłe łóżko, jak prysznic, to ja jeszcze uświadczyłem czegoś takiego, że jedzenie jednak to jest luksus, no nie? Świeży chleb, że idziesz do restauracji i sobie możesz wybrać, co chcesz zjeść, a nie co akurat jest albo co ktoś ci proponuje, że to jest naprawdę luksus. I powiem wam, że dzisiaj moje morale wypierdoliło w powietrze i to w takiej skali, że wybuchło, nie?